Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym naszym porannym czytaniu energii, które będą nam towarzyszyć, które mogą być nam opiekuńcze i które mogą wskazywać nam pewne ścieżki naszego działania. Pięknie, z całego serca dziękuję Wam za całą Waszą przychylność, za wszystkie dobre słowa i za Waszą uwagę. Pięknie, pięknie Wam dziękuję. Karty jak zawsze potasowane, rozłożone z największą atencją i intencją, więc aby nie przedłużać, zapraszam do wysłuchania. Jak zawsze na początku może energia kart tarota. Może jakoś tak z brzegu dzisiaj. Dziesiątka kielichów. Piękna energia. Kochani, to dobrobyt, to szczęście, to zadowolenie, to czas spokojnego, rodzinnego, ale też i w dobrym poszanowaniu siebie, własnych wartości, wartości, które nas otaczają, szczęściu i dobrobycie. Dziesiątka pucharów mówi o spełnionych marzeniach, o dobrobycie, o takim i finansowym, dostatku materialnym, szczęściu rodzinnym. Chociaż z tą rodzinnością, jeśli chodzi o dziesiątkę kielichów, to różnie bywa. Niemniej jednak to zapowiedź i informacje o dobrym, spełnionym, radosnym czasie. I taki niech dzisiejszy dzień będzie. Starajmy się doceniać to, co mamy, to, co posiadamy. To jest czas właśnie takiego spokoju i jakby kontemplacji tej radosnej chwili. Zobaczmy jeszcze energię minerałów. Może też z brzegu. Kwarc różowy. Delikatność. Kochani, kwarc różowy opiekuje się układem krwionośnym, sercem, wspomaga pracę, dobrą pracę naszego serca, zapobiega i jakby wykorzystywana energia kwarcu różowego jest w trakcie leczenia po chorobach serca, po zawałach, w sytuacjach właśnie chorób z układem wieńcowym. Energia kwarcu różowego wspomaga jakby produkcję w naszym organizmie czerwonych krwinek i działa przeciwzakrzepowo. Korzystajmy z energii różowego kwarcu w momencie, kiedy mamy zakrzepowe zapalenie żył, ale też i problemy na przykład z żyłami podczas choroby, na przykład po zawale, tak? Albo po udrożnianiu żył. No ona po prostu, energia kwarcu różowego uszczelnia nasze krwionośne naczynia, powoduje to, że po prostu krwiobieg jest lepszy, sprawniejszy, no i bezpieczniejszy dla naszego organizmu. Kwarc różowy również wspomaga i łagodzi nasze bóle głowy, wspomaga przy leczeniu, wspomaga przy, no, łagodząc jakby te bóle, pomaga nam jakby szybciej dochodzić do pełnej sprawności. Kwarc różowy również pomocny jest w sytuacjach takich przeziębieniowych, kiedy mamy obniżoną odporność organizmu, kiedy gorączkujemy, pięknie obniża nam temperaturę. I tutaj polecam wodę energetyzowaną właśnie kwarcem różowym. Oczywiście do picia no, na czczo na przykład lub przed snem. Szklanka takiej wody jest jak najbardziej nam korzystna. Kwarc różowy również pomaga w lepszym, zdrowszym, pełniejszym śnie. Odgania koszmary senne. Działa też tak przeciwnerwicowo, przeciwstresowo, niweluje nasze lęki, wzmacnia poczucie spokoju, takiej witalności naszego organizmu, zarówno fizycznego, jak i psychicznego. A tak jak powiedziałem, pomocny jest w pozbywaniu się koszmarów sennych i chroni nas przed niższymi energiami. Dedykowany jest kwarc różowy przede wszystkim osobom spod znaku byka, wagi. Kwarc różowy pięknie współpracuje z czakrą serca, a jeśli chodzi o oczyszczanie, to oczyszczamy go pod bieżącą wodą i energetyzujemy na innych kryształach górskich lub w promieniach porannego słońca. Tyle energia minerałów. Zobaczmy jeszcze podpowiedź kart opiekuńczych, z jakimi dzisiejszy dzień będzie nam pomocny, jakie wytyczne, podpowiedzi możemy się kierować w dzisiejszym naszym dniu. Osiągnięcia, odmłodzenie i ulga. Dosyć mocne ale myślę, że dające nam pozytywny wydźwięk. Osiągnięcia. Starajmy się doceniać własne osiągnięcia. Starajmy się pokazywać światu, naszym bliskim, znajomym, to, co zrobiliśmy. W dobrym tego słowa znaczeniu chwalić się tymi osiągnięciami, ponieważ czasami mamy problem z tym i nawet jeżeli bardzo dużo pracujemy, coś osiągamy, coś tworzymy, coś robimy, to czasami tak to jest chowane do szuflady. Ja nie mówię, żeby wszystko pokazywać, bo to też nie tędy droga, ale myślę, że takie zdroworozsądkowe pochwalenie się własnymi osiągnięciami wspomaga nasze samopoczucie, nasz wzrost duchowy, naszą świadomość własnej wartości. Goń za swymi marzeniami. Będziesz zaskoczony, dokąd cię zaprowadzą. Dokładnie. Marzenia potrafią uskrzydlać, dodając mocy i energii do działania właśnie. Odmłodzenie. Za każdym razem, kiedy losuję tą kartę, mam na myśli plażę, a wypoczynek na tej plaży, szum wody, a może nawet i sen, który jest właśnie odmładzający, bo daje nam możliwość wypoczęcia, daje nam możliwość takiego resetu, złapania oddechu, poukładania myśli, ale i też dużego odpoczynku dla naszego ciała i umysłu. Korzystajmy z tego snu. Sen jest dobry na wszystko. Odśwież ciało, umysł i duszę. Dokładnie. Taki totalny detoks, który powinniśmy celebrować. To jest bardzo istotne dla naszego zdrowia i dobrego samopoczucia. I ulga. Trudna emocja. Emocja niejednokrotnie, którą jakby osiągamy poprzez żal, smutek, łzy, osobiste większe lub mniejsze dramaty. Niemniej jednak bardzo potrzebna. Mówi się, że potrzebne jest po odejściu osoby bliskiej, po jakiejś drastycznej zmianie w naszym życiu czas takiej przysłowiowej żałoby. To czas właśnie wypłakania się, wypuszczenia tych emocji, które tkwią w naszym ciele, w naszym umyśle. Taki czas oczyszczenia. I to jest bardzo istotne, ponieważ ja wiem, że tak w życiu czasami trudno jest coś zapomnieć lub kogoś zapomnieć, czasami pogodzić się ze stratą, odejściem, zmianą. Niejednokrotnie te zmiany są bardzo drastyczne, bardzo szybkie, nie jesteśmy jakby przygotowani na nie. Dlatego ten czas pozwolenia sobie na płacz, na tą ulgę, na poczucie tej ulgi, wtedy nie musimy nic, możemy wszystko. Nikt nie powinien nas do niczego zmuszać i my możemy w tym momencie po prostu przeżywać to, ale spróbujmy w tym przygnębieniu, w tej takiej gorszej chwili znaleźć też pozytywy. Pamiętajmy, że po każdej burzy najczęściej wychodzi słońce, a na niebie widnieje tęcza, a kwiaty otwierają swoje kielichy, rozchodzi się śpiew ptaków i myślę, że ten czas trudniejszy można przekuć w szczęście później. I tak starajmy się funkcjonować. Nie wstydźmy się własnych ułomności, własnych łez. One mogą nas oczyścić i najczęściej to robią. Wypłacz się porządnie. Smutek jest bramą do głębi twojej duszy. Tak, bo tam znajdziemy to ziarno krystalicznej prawdy, takimi jakimi jesteśmy i to jest najważniejsze. Mocne te energie na dziś. Zobaczmy na koniec energię run, jaka będzie nam opiekuńcza, jaka będzie nam pomocna i jaka będzie dzisiejszym dniem mogła pokierować. No kochani, najmocniejsza z run, runa oko. Runą oko opiekuje się słońce, czyli moc rozjaśniania ukrytych spraw, niejasności, moc pokazywania prawdy i Pluton, planeta śmierci i zmian. Planeta, która umożliwia i energia, która umożliwia wielkie, nieoczekiwane, niejednokrotnie zmiany. Pamiętajcie, że śmierć nie jest wszystkim. Śmierć jest tylko początkiem. To po upadku, po zmianie, po odejściu rodzą się nowe możliwości. I właśnie runa oko mówi o tej sile, która jest w nas. Niejednokrotnie coś zakańczamy, niejednokrotnie upadamy, niejednokrotnie tracimy, ale też i transformujemy, bo żeby mogło nastać coś nowego, aby móc coś więcej zrozumieć, coś więcej zrobić, trzeba pozbyć się tego, co jest dla nas balastem, to, co jest uciążliwe, to, co niekoniecznie jest nam pomocne i potrzebne. To tak jak z szafą, aby można było zmieścić w niej nową kolekcję pięknych ubrań, no wypadałoby stare spakować i po prostu się ich pozbyć. Runa oko jest również najsilniejszą energetyczną runą, jeśli chodzi o runy czarownic. Używamy jej we wszelkich magicznych czynieniach, rytuałach, rytuałach ochronnych, rytuałach zabezpieczających czy krąg, czy nasze czynienia magiczne wszelakie.
Kochani, tyle na dziś. Pięknie Wam dziękuję za wysłuchanie dzisiejszych energii. Życzę Wam, aby ten dzień upłynął Wam szczęśliwie, w docenieniu tego szczęścia i wartości wyższych, wartości, które nas ubogacają i dają nam ten cudowny posmak spełnienia, spokoju i radości. Chwalmy się, chociażby przed samym sobą, tym, co dokonaliśmy, co zrobiliśmy. Doceńmy naszą wartość, jacy jesteśmy piękni i wspaniali. Starajmy się odpoczywać. Zdrowy, zbilansowany wypoczynek da nam naprawdę cudowny relaks i odmłodzenie zarówno fizyczne, jak i umysłowe. Pozwalajmy sobie czasami na odrobinę łez. One nas oczyszczają, ale też i motywują i podnoszą z przysłowiowych kolan. Starajmy się wykorzystywać energię minerałów. Dziś jest to kwarc różowy, delikatność, ale i emocja, i uczucie, i tak naprawdę wielka, nieokiełznana siła, jaką jest miłość, a runa oko da nam ochronę, bezpieczeństwo i celność, trafność naszego działania. Niech ten dzień będzie Wam piękny, spokojny, uśmiechnięty. Dziękuję i do zobaczenia jutro.